Witam, witam, witam. To jest... co? Co to może być? Dobrze, no to to jest generalnie odcinek... Trzeci? Trzeci. To jest trzeci odcinek. Oh fuck, aha. Zacnej mojej No, czym to się zamknęło? Generalnie ona gada, nie wiem... Były jakieś błędy i no. I nie słuchaj się tego, co ona mówi. Ona generalnie mówi, jest taki śmieszny głos, spróbuję to naprawić potem. Może jeszcze coś ogarnę. Dobra, a więc tak. Jest to trzeci odcinek mojego, jak widzieliście, wymyśliłem tytuł. Nie będzie to let's play, będzie to rozkminianie portalu. No bo rozkminy są fajne, wszyscy lubią rozkminy generalnie, ale każdy fajny lubi porozkminiać. No, czyli tak. Nie trudno się domyślić, że jeżeli będę coś rozkminiał, to znaczy, że założenie jest takie, że będę to rozkminiał, powiedziałem coś bez sensu. Są to od razu mówię tak naprawdę jeszcze odcinki organizacyjne, więc nie miejcie do mnie żalu, że to jest takie, a nie inne, czy nie wiem, nie jest to może jakieś po prostu genialne. No dobra, co? Co? Dobra, otworzyłem. Czyli domyślam się, dobra. Jest to test 12, jak pamiętacie. Czekajcie, ogarnę czas, załóżmy, że... Fuck! No i znowu to jest! Zacznę irytować. Te napisy... Kurde. Ciężka sprawa z tym dźwiękiem. Dobra. <laughs> Ha. Niestety problem jest taki z tym let's playem, że za szybko mi to idzie. I to jest duży, jak dla mnie, problem. Mogliby to zrobić trochę bardziej skomplikowane, tak żebym się męczył kilka minut przy jednym. Bardzo, bardzo długo. <laughs> Fajnie! Dobra, mówią mi, ona mi powiedziała, że może mi to zająć... Cholera, kamera. Idź cholera. Że może mi to zająć dużo, dużo czasu. No dobra, zobaczymy, zobaczymy. Czyli tak. Mamy kulkę, czyli tu. Aha. Tu. Domyślam się. Tu wejdzie tu. To się odblokuje. Czyli tu, tu. I goddammit, zapomniałam.
Jak myślicie, tak mi się tak. Aha. Uwaga, test. God damn it. Dobra. Czyli teraz tak. Hits. Hits. Wow. Czyli tak, mamy generalnie cube'a. Dobra, czyli jeżeli mamy już cube'a, możemy czuć się usatysfakcjonowani. Ja się tak czuję przynajmniej, nie wiem jak wy. Oh god. Widziałem. I ale to zwało wygląda. Psychicznie. Kurde. No nie, ta kostka mnie nie lubi. Chociaż nie dziwię się, też bym nie chciał zostać wrzucony. No, no nie, to już jest perfidne. To już się nazywa perfidne chamstwo po prostu. Jest! Jest, kurczę. No to mam na tym stanąć? Zrobiłbym to tak, tak i tak. LOL. Jak zniknę. To po cholery ja tu jestem. To ma być relaksujące, tak kurczę, relaksujące. Relaksujące coś. A mam zniknąć? Zginąć w sensie? Jakim... Myślę, że padło coś logie. Czekajcie. Jeszcze 5 ten i koniec. Mówili mi, że 13 będzie... Mogę długo go robić. Jakoś nie wydaje mi się, żeby to było długie. Co? Wiem, że jestem doskonałym obiektem testowym. Nie codziennie się trafia taki przystojny, dobrze wyglądający, dobrze zbudowany. Test. Obiekt testowy jak ja? Chwila. Co ja zrobiłem? No. To jest kolejny test. Znaczy ja to wszystko robię na czuję, od razu mówię. Ja nie grałem. Bo zaraz ktoś pewno Tej, ale dobra! Widzieliście to? Czekajcie.
Aha. Schowają się te schody? Chyba nie. Ale ona się tak fajnie rozsunęła. Szkoda, że się nie schowali. Czekajcie, to może wrócę do mojego cube'a. What the fuck? Oh god damn it. O. Daj! A nie. No dobra, to nie jest dobry pomysł. Może dobrze. O! Hyc. I dostałem. Jezus, ej, ale to jest psychiczne. To jest do góry nogami w ogóle, słuchajcie. Ale fajne, podoba mi się to. I like it, bitch! Hyc. The fuck. Czyli tak, co wiemy? Że leci muzyka. Że tam musi pójść kulka, którą obstawiam, że wezmę stąd. Idziemy, idziemy. A. Czy to jest za problem? Łej, kurczę! Je, popieprzyły mi się portale, kolory, kolory. Dobra, wiecie, o co chodzi, portale. No jeszcze raz, co to jest za problem? Tam, tam. Jest niebieski, czyli tak. Tak. Tworzy się. Ha ha ha, fuck the system. Ha ha ha. No i co? A wiem, czekajcie, chyba mam pomysł. Tylko, gdzie to jest? Oh, god damn it. Zairytować. Klik. Tak, nie dobrze. Mam pomysł. Nie jestem pewien, ale. Jaki to był kolor?
Yeah! <laughs> Fuck. No nie! No proszę. Wracać. Tak. Tak. Pamiętajcie, że pomarańczowy, ja pewno zapomnę. Powinno trafić. No nie! Kurczę! Nie lubię cię. Co ty w ogóle robisz? Kto wymyśla takie chore testy? Relaksacyjne przypominam. Kukniemy, czy to działa. Powinno działać. Dobra. Czyli cisnę. Widzę cię. Nie myślę, że przede mną kryjesz. O! Biuro czy inny szajs, który nie wiadomo czym jest. Tylko mi się wydaje, czy oni nas obserwują. Nie, wydaje... Kury! Cze. Teraz czekajcie, tam walnąłem, czyli powinno być tak. Yeah! Jest! Jest! Kurde, umiem, wyszło. Dobra. Dobra, zaczyna się robić coraz trudniejsze, bo przeszedłem mniej testów. Może ja się zaczynam bijać. Dobra, jesteśmy z tego co wiem na 15 teście, w tym momencie się wczytuję. Ja wam mogę tylko to powiedzieć tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Taki śmieszny, fajny guzik, który naprawdę mega dużo może zmienić, w ogóle pomóc coś. A ja wam jeszcze szybko pokażę taką jedną. Wow, ciasto dostanę! Patrzcie, pokażę wam takie coś fajnego, co kiedyś widziałem i mi się to mega podoba. To jest takie mindfuckowe. Wow, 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 wow. Dobra, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Siema!